Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w takim filmiku gadanym pierwszy raz od bardzo dawna. <laughs> Dziwnie się też czuję, wiecie, musiałam tutaj wszystko ustawić, a uwierzcie mi, że teraz jak się pakujemy, to ciężko jest znaleźć miejsce, gdzie w tle nie widać kartonów. I tak widzicie tutaj jeden <laughs> karton w tle, tak mi się wydaje, że widać tutaj na rogu ten karton, ale nieważne. <laughs> Jesteśmy w trakcie pakowania, więc niestety no, wygląda to tak, jak wygląda teraz nasze życie na kartonach. Um, no, jeżeli jesteście tutaj nowi, no to mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej, a jeżeli jesteście już ze mną dłużej, no to bardzo się z tego cieszę i bardzo to doceniam. Dziękuję, że znów się widzimy. I przychodzę do Was z filmem, który chciałam już nagrać bardzo, bardzo dawno temu. Kiedyś w ogóle na YouTubie właśnie było takie boom, to chyba było, nie wiem, z dwa lata temu na ten typu film. I miałam to nagrać, ale coś. Później możliwe, że o tym w ogóle <laughs> zapomniałam. I tak teraz, kiedy to jest ostatni miesiąc, kiedy mieszkamy tutaj, przypomniało mi się o, o, o tym właśnie już miesiąc temu, żeby nagrać taki film. I myślę sobie, o, to jest, styczeń to jest ostatni moment, kiedy go mogę nagrać tutaj, na nasze realia, te, które mamy właśnie tutaj. A więc, kochani, dzisiaj e, chciałam Wam przedstawić e, to, ile wydajemy w ciągu tygodnia e, pieniędzy jako rodzina pięcioosobowa. E, te dwa lata temu nagrałabym to jako <laughs> rodzina czteroosobowa, dwa plus dwa. Teraz jesteśmy już dwa plus trzy, więc um, no mila za wiele w tym naszym, e, w naszych funduszach nie zmienia póki co, bo jeszcze, wiecie, nie chodzi do przedszkola, więc ten koszty odpadają i jakieś tam inne rzeczy związane z dziećmi, no tylko możliwe, że jedzenie, jakieś ciuchy i tak dalej. To tak, <clears throat> ale tak to jeszcze, jeszcze aż tak tego nie zmienia. No ale chciałabym właśnie Wam przedstawić, jak to tygodniowo u nas wygląda, póki jeszcze właśnie tutaj mieszkamy, póki jeszcze mogę Wam to nagrać. No i sobie wszystko obliczyłam i jak sobie zobaczyłam tą kwotę, to najpierw byłam taka, mm, a później pomyślałam, no w sumie <laughs> nie ma tragedii. Możliwe, że moglibyśmy wydawać mniej, ale no jest tak jak jest, a więc już Wam e, mówię. Rozpisałam sobie, powiem może najpierw o tym, jak my funkcjonujemy też trochę, bo my mamy osobne konta um, i um, bo płacimy także, no Dominik ma swoje konto, ja mam swoje konto e, i najczęściej to jest po prostu tak, że ja płacę za jedzenie, a Dominik za tę resztę rzeczy, w sensie ja jedzenie plus na przykład jakieś ciuchy, jakieś zabawki, jakieś takie rzeczy, no to, to idzie z mojego konta, a z Dominika konta idą te takie bardziej stałe opłaty, No i tak, ale wiadomo, że jeżeli to jest tak, że komuś na przykład ktoś potrzebuje coś kupić, czy ja, czy Dominik, to nie jest też tak, że powiemy, no skończyła Ci się kasa, <laughs> więc sorry, tylko po prostu um, swobodnie on używa mojej karty, ja używam swojej karty, mimo tego, że mamy te osobne konta. Więc najpierw Wam powiem o właśnie tych wydatkach takich na jedzenie, gdzie tutaj właśnie, no to jest tak naprawdę raz więcej, raz mniej. W zeszłym tygodniu zrobiliśmy zakupy, które na pewno jeszcze, wiecie, część rzeczy starczy nam na dłużej niż tylko na tydzień, więc to też właśnie mówię, raz wydajemy w tygodniu więcej, raz mniej. W tym tygodniu na przykład nie byliśmy w ogóle w żadnej restauracji, nie jedliśmy nigdzie na mieście, ani nie zamawialiśmy do domu, więc też ten budżet może się różnić w zależności od tego. No ale właśnie przedstawię Wam taki typowy właśnie, bez żadnego wychodzenia z domu do, czy zamawiania na wynos jedzenia. I tak, w poniedziałek <laughs> zaczęło się tym, że kupiłam Jasiowi za dwieście złotych ciuchy, które właśnie muszę też odebrać. W Sinsayu zamówiłam mu dużo rzeczy, chyba z sześć, bo on po prostu wyrósł strasznie, strasznie szybko, teraz naprawdę bardzo szybko rośnie. I co chwilę właściwie kupuję, kupujemy mu nowy rozmiar, a on zaraz po prostu, najpierw one są za duże, bo takie właśnie lubię, jak on ma troszeczkę takiego, wiecie, spodnie szczególnie luzu, że nic mu tam nie przeszkadza, jak kucnie, to nic mu nie wystaje, nic mu, nogawki się nie podwijają, <laughs> podwijają do połowy łydki, więc lubię właśnie jak są takie luźniejsze. On po prostu ostatnio tak szybko rośnie, że tak strasznie szybko z tego wyrasta, że co chwilę właśnie nie wyrabiam się z tym, żeby miał na bieżąco, wiecie, dobre ciuchy, tylko zanim zamówię, to on już chodzi w tych e, za małych, bo, no bo tak szybko wyrósł, że po prostu nie ogarnęłam tego. No jakby mam wrażenie, że wiecie, on, on w nocy rośnie, nie? <laughs> Ten dzień, one, te rzeczy były jeszcze dobre, ale następnego dnia one już nie będą dobre. One już będą za małe, trzeba kupić, więc dwie stówki poszły na właśnie takie ciuchy. Następnie byliśmy w Biedronce. Plan był taki, żeby to były <laughs> tygodniowe i jedyne zakupy, ale no tak nie wyszło i wydaliśmy wtedy dwieście siedemdziesiąt dwa złote. I szczerze mówiąc, patrzyłam na ten koszyk i tak pomyślałam sobie, jak zapłaciłam te pieniądze, tak patrzę i tak myślę sobie, gdzie? <laughs> Mam wrażenie, że no nie, nie mówię już to, jak było kiedyś, ale nawet trzy miesiące temu mam wrażenie, że za dwieście siedemdziesiąt złotych byłam w stanie kupić więcej niż wtedy kupiłam. No ale wiecie, jak to jest. Następnie kolejne Dino we wtorek byłam, e, dlatego że też e, chleb. Codziennie musimy kupować chleb, dlatego że e, no strasznie dużo się tego schodzi. Jasiu zaczął jeść na przykład po pięć kanapek na śniadanie i po pięć na kolację, znaczy no jak idzie do przedszkola to nie, ale no po pięć kanapek na kolację potrafi zjeść e, chleba z szynką właśnie, więc... <laughs> Więc też zaczęło się właśnie to, że nie dość, że szybko rośnie, to jeszcze dużo je.
Więc właśnie mówię, ciekawe jak to będzie, jak będzie, będzie, będą ogólnie dzieci starsze, nie tylko Jasia, ale dzieci, Klara, Emila i my, to wtedy będzie, będę musiała kupować nie jeden bochenek chleba, a dwa albo i trzy. No i wtedy zapłaciłam dwanaście złotych, dlatego że kupiłam jeszcze dzieciakom um, gumy. Następnie środa, kolejne większe zakupy i tutaj dwieście trzydzieści trzy złote. To te, te zakupy były zabawne bardzo, dlatego że miał, mieliśmy pójść tylko po, bo mieliśmy już jakby podstawę, czyli mięso do obiadu i mieliśmy kupić tylko sos i makaron. No i, i wydaliśmy dwieście trzydzieści trzy złote, bo poszło jeszcze na jakieś inne rzeczy, więc ja bardzo chcę wrócić do tego systemu, gdzie robię zakupy raz w tygodniu i więcej nie kupuję, ewentualnie właśnie chleb, tak? Bo chleb to jest taka rzecz, którą no, no, można mrozić i tak dalej, ale ja nie mam miejsca <laughs> w zamrażarce na takie rzeczy, więc to odpada, więc ale to nie jest problemem, żeby pójść raz, wiecie, idę na spacer, czy jadę po dzieciaki, pójść po ten chleb, więc to nie jest problem, ale żeby nie jechać po prostu do dużego sklepu na zakupy, bo wiem, że wtedy jest większa możliwość, że wydam więcej pieniędzy, więc chcę znowu wrócić do takiego czegoś, jak było kiedyś, jak my robiliśmy taki system, że w poniedziałek robimy zakupy na calutki tydzień, ewentualnie czasem jeszcze robiliśmy na przykład w piątek na weekend, bo a nie starczało, albo czegoś tam nam brakło, więc wtedy jeszcze takie dwa razy w tygodniu, a nie, że praktycznie, wiecie, no byliśmy w poniedziałek, a w środę znowu wydaliśmy dwieście trzydzieści trzy złote. No, następny <laughs> mój wydatek, jaki tu mam, to jest, skupiłam szybkę na telefon, którą muszę właśnie zaraz biec odebrać, bo jest w paczkomacie i zaraz mi ją odeślą, <laughs> bo kończy mi się czas, więc wydałam dwie dyszki. Kolejny wydatek to w piątek trzydzieści złotych. Nie wiedziałam tak do końca, czy to liczy, czy nie, bo to były pieniądze wydane na prezentację, bo miałam prezentację online. Tylko że tak naprawdę, no miałam właśnie, to była prezentacja online, bo ja na przykład nie, nie, nie liczyłam tutaj e, pieniędzy, które wydaję jako działalność mojej firmy, więc e, tu nie ma takich kosztów, ale te trzydzieści złotych wliczyłam w te koszta, dlatego że no, mimo że to było właśnie do pracy, to my to jednak, wiecie, my to zjedliśmy przez to, że to była prezentacja online, więc e, trzydzieści złotych wleciało. E, następnie wczoraj też byłam po, tylko po mleko i wydałam dwadzieścia osiem złotych też w Dino, bo mamy najbliżej, więc do tego Dino się tak chodzi. No i właśnie, no, no widzicie, takie małe kwoty wchodzą i tutaj też kupowałam mleko i chleb. Znowu e, dwadzieścia osiem złotych, pewnie tam wpadła jakaś, na pewno była czekolada i coś jeszcze, wiecie, to e, wrzuciłam. A, jeszcze jab-, jabłka, tak, kupiłam jabłka. No i Tak to się, wiecie, zbiera, zbiera, zbiera i no. Jeżeli słyszycie dźwięki w tle, no to <laughs> życie trwa tam za ścianą, więc no, będziecie słyszeć. No i dobra, to teraz, aha, jeszcze Dominik był w międzyczasie też w sklepie i wydał pięćdziesiąt złotych i to wtedy kupił znowu chleb. <laughs> Sakra, ile tego chleba u nas idzie. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt złotych kupił chleb, szynkę, no i jakieś tam, wiecie, takie drobne też rzeczy. Um, no. I kolej, lecimy z kolejnymi kosztami, to są już takie koszty jakby stałe. I tutaj w dzieci przedszkole obliczyłam też tak, że obliczyłam um, jakby wszystkie dni w miesiącu, które, którym prawdopodobnie będą chodzić, chociaż czesne i tak i tak jest płacone niezależnie od tego, czy oni chodzą, czy nie. Więc sto pięćdziesiąt złotych wychodzi za pięć dni u, u dzieciaków, u Klary i Jasia jednocześnie, czyli to jest właśnie taki koszt sto pięćdziesiąt złotych. Plus do tego właśnie muszę sobie też obliczyć, bo to no sto pięćdziesiąt złotych, plus do tego wyżywienie w przedszkolu sto trzydzieści złotych. Następnie mm, benzyna i tutaj właśnie obliczyliśmy za dwa auta, gdzie mamy benzynę i gaz i to wychodzi siedemdziesiąt złotych tygodniowo. Mieszkanie, kredyt czterysta dwadzieścia dziewięć złotych i to też właśnie obliczyłam tak, że po prostu kwotę sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, <laughs> chciałabym mieć taką ratę, tysiąc dziewięćset, taką właśnie mamy ratę. tysiąc dziewięćset podzieliłam przez trzydzieści jeden, tyle ile dni w styczniu, no i wiadomo później tą kwotę razy siedem, czyli wyszło czterysta dwadzieścia dziewięć złotych za mieszkanie, kredyt. I czynsz za tydzień to jest dziewięćdziesiąt cztery złote. Następnie rachunki, czyli to co poza jest czynszem, czyli gaz, prąd. Za gaz płacimy osiemdziesiąt pięć złotych, za prąd sto osiemdziesiąt złotych miesięcznie, więc kwota za tydzień z tego łącznie wychodzi pięćdziesiąt złotych, pięćdziesiąt dziewięć złotych. Kredyt, auto, no, rata kredytu za auto, tygodniowo to jest sto pięćdziesiąt osiem złotych. Internet plus telefon sto jeden złotych, telewizja dwadzieścia dwa złote, Netflix, he, Boże, teraz ten <laughs> H B O, chciałam powiedzieć, H B O, Disney Plus, gdzie Netflix już mamy w pakiecie z telewizją, więc tutaj się nie liczy, to jest trzynaście, trzynaście złotych tygodniowo na siedem dni. No i jakieś tam różne raty, które mamy, to tygodniowo czterdzieści pięć złotych. No i to są takie właśnie koszty jakby podstawowe, tak? Które mamy, plus właśnie do tego dochodzą czasem jakieś, a tu wyjście do y, restauracji, czy No jakieś takie atrakcje dla dzieci też. No w tym tygodniu akurat tego nie było, a, ale jeżeli jest, no to właśnie to są jak takie dodatkowe koszty. Może kiedyś zrobię właśnie, jeżeli będziecie chcieli takie miesięczne podsumowanie, ile wydajemy tych pieniędzy. Wtedy mogłabym się bardziej <laughs> cofnąć w czasie i na przykład no grudzień to trochę ciężko, żeby obliczyć, bo to jednak jest taki wyjątkowy miesiąc, ale na przykład mogłabym obliczyć, Wam pokazać, jak miesięcznie wydajemy, wydaliśmy w listopadzie zeszłego roku. Um, też jestem tak ciekawa w sumie. <laughs> No i w, co, z tych wszystkich rzeczy tak naprawdę wyszło, że my um, wydajemy tam około, około dwóch tysięcy tygodniowo, więc no tak, <laughs> czy to dużo, czy to mało. Możliwe, żeby się dało wydać mniej, szczególnie na jedzenie, dlatego że no ostatnio uważam właśnie, że te zakupy niekoniecznie są takie, jakie bym chciała, właśnie, żeby one były przemyślane, żeby to było tak, że idę raz na zakupy, mam zaplanowany cały tydzień, bo tak robiliśmy właśnie, że ja miałam calutki tydzień zaplanowany, co będziemy danego dnia jeść, robiłam sobie z tego listę zakupów i po prostu później kupowałam te rzeczy, które rzeczywiście potrzebowałam, a nie szłam do sklepu kolejnego dnia i a to wezmę, a to wrzucę, a coś tam i um, no i tak, na przykład też wydałam ostatnio niepotrzebnie pieniądze, bo nie sprawdziłam, czy coś mam i na przykład mam teraz dwa razy płatki owsiane. To się zje, ale to są pieniądze nadal, które na przykład można by było nie wydać, tak? Więc tak to wygląda. Taki mamy budżet domowy, gdzie też mówię, że no raz jest więcej w tym tygodniu wydanym, raz mniej. Jestem ciekawa właśnie, jak to też, no tak trochę jak to jest u Was, ile Wy może wydajecie miesięcznie, miesięcznie, tygodniowo, jeżeli chcielibyście się z, ze mną z tym podzielić, no to dajcie znać w komentarzu. No i też dajcie znać właśnie, jak jesteście, czy jesteście um, singlami, czy jesteście właśnie rodziną e, i no, Boże, dwa plus dwa chciałam powiedzieć. Właśnie nie, chodzi mi parą, o tak właśnie, to jest to słowo, czy jesteście parą, czy jesteście rodziną dwa plus jeden, dwa plus dwa, dwa plus trzy, a może są tutaj rodziny jeszcze większe. Też jestem ciekawa właśnie, jak to funkcjonują rodziny wielodzietne, do, wiecie, powyżej trójki dzieci, bo z trójką to jakoś na razie <laughs> wiem, jak to jest, no chyba że macie starsze dzieci, to właśnie możecie dać znać, jak to jest później. Um, no ja tak naprawdę mam wrażenie, mam wrażenie, mam nadzieję, że te koszty będą maleć, że w końcu chociażby kredyty zaczną spadać, no ale wiecie, to są takie marzenia. <laughs> Pomarzyć sobie można, zobaczymy jak to będzie. Cieszę się, że dajemy radę. No i tak, dziękuję Wam, kochani, bardzo za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. No i tak, dziękuję. Do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!